Cześć, witam, cześć, witam. Dzisiaj witam z Nadarzyna, bo dzisiaj tutaj odbieram Kię EV6. Długo oczekiwany test. Jest to auto gdzieś na liście moich aut marzeń. No i przyjdzie sprawdzić, czy mi to auto pasuje, jego plusy i minusy. Wygląda nieziemsko, jak zwykle na początku jakie koła? 255, 45, 20. Także wielkie gumy. Tutaj troszkę zamieszanie, ale może uda się go nagrać dookoła. Prezentuje się prześlicznie w tym kolorze. W słońcu naprawdę wygląda rewelacyjnie. A więcej? Co? Jak zwykle u mnie na kanale. Testy spalania, użytkowanie na co dzień. Zaczniemy od tego, że musimy dojechać do Krakowa. I już będzie pierwszy test. Potem w planach jeszcze Zakopane test. No i dajcie znać tam w komentarzach, co jeszcze przetestować, co Was interesuje, jakie rzeczy byście chcieli się o tym aucie dowiedzieć, to na pewno postaram się ogarnąć i dać znać. Także jak zwykle komentarze poproszę pod tym filmem. Ktoś tam strasznie hałasuje, no ale cóż. Ktoś tu coś zgubił.